Ludzie to Nysa. Nysa to ludzie.
Jak w każdy piątek zaczynamy kolejną Nyską Kronikę Filmową. Dziś powiemy o tężni w Nysie. Już w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w naszym mieście stanie taki leczniczy obiekt. Powiemy również o wsparciu dla młodych przedsiębiorców i akwafitnessie na krytej pływalni. Będziemy także zachęcać do adopcji psiaków ze schroniska. W Nysie stanie tężnia. Obiekt pojawi się już w przyszłym roku. Zostanie zlokalizowany na placu Paderewskiego, tuż za rosnącymi tam różanymi pergolami.
Czas na tężnię, na pierwszą prawdziwą tężnię w naszym mieście. W przyszłym roku budowa ruszy i pewnie się zakończy, bo jednak nie jest to skomplikowany proces i myślę, że już w przyszłym roku w wakacje lub na wczesną jesień mieszkańcy i turyści będą mogli oddychać zdrowym powietrzem na placu Paderewskiego.
Przypomnijmy, że kilka lat temu plac Paderewskiego przeszedł gruntowny remont. Stanęły tam między innymi wiata, gdzie latem organizowane są koncerty oraz drewniane postaci z bajek i legend. Teraz dopełnieniem tego miejsca będzie tężnia solankowa, która stwarza w jej obrębie korzystny dla zdrowia mikroklimat.
To jest duża tężnia, to jest duża tężnia, koszt jej budowy według kosztorysu to jest ponad milion złotych, więc sporo, ale to też gwarantuje to, że sporo osób będzie mogło wokół niej wypoczywać i oddychać świeżym, solankowym powietrzem. Myślę, że fajnie wpisze się w przestrzeń miasta, bo będzie też blisko szpitala, blisko terenów zielonych, blisko centrum miasta i powinna być takim miejscem docelowym na spacery dla wielu mieszkańców.
Wdychanie powietrza, a także wchłanianie mikroelementów przez skórę wspomaga leczenie chorób przewlekłych układu oddechowego oraz układu krążenia, a także pomaga im zapobiegać. Zwiększa również odporność organizmu na czynniki chorobotwórcze.
Czas pandemii pokazał, w sposób szczególny pokazał, jak ważne jest świeże powietrze, zdrowe powietrze, zdrowy tryb życia, ruch na powietrzu, więc wyjście na spacer i te kilka oddechów pod tężnią na pewno w tym się fajnie odnajdą.
Przypomnijmy, że mamy już jedną tężnię solankową w naszym powiecie. Taki obiekt od dwa tysiące osiemnastego roku funkcjonuje w Głuchołazach. jedenastego listopada obchodzimy sto trzecią rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. O godzinie dziewiątej trzydzieści odbędzie się uroczysta msza święta w intencji ojczyzny w Nyskiej Bazylice. Po nabożeństwie odbędą się uroczyste obchody, tradycyjnie na placu Kopernika z udziałem między innymi władz samorządowych.
Tradycyjnie na placu Kopernika pod pomnikiem Patriotom Polskim. Pomnik Józefa Piłsudskiego jest jakby wyłączony z dostępności z uwagi na trwający remont. Będą zaproszone delegacje, są przedstawiciele szkół, stowarzyszeń.
jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku to bardzo ważna data dla wszystkich Polaków. Tego dnia Polska po stu dwudziestu trzech latach zaborów odzyskała niepodległość, powracając na mapę Europy.
Tego dnia Rada Regencyjna przekazała dowództwo podległych jej wojsk polskich Józefowi Piłsudskiemu, zaś Niemcy podpisały rozejm kończący pierwszą wojnę światową. Sprzyjająca sytuacja geopolityczna pozwoliła Polakom wykorzystać nadarzającą się szansę i na nowo budować polskie państwo.
Zapraszamy również mieszkańców, którzy by chcieli uczestniczyć w tej uroczystości. Pamiętajmy jednak o zachowaniu reżimu sanitarnego. Bądźmy najlepiej w maseczkach. Tutaj też staramy się zapewnić odpowiednią przestrzeń, tak żeby blisko siebie delegacje czy osoby nie stały.
Zachęcamy do adopcji czworonogów ze schroniska. Warto pamiętać, by nie podejmować decyzji o adopcji pod wpływem chwili. Powinniśmy to bardzo dobrze przemyśleć, zwłaszcza że będziemy odpowiedzialni za naszego pupila przez najbliższych kilka, kilkanaście lat.
Konradowa dwa, zapraszamy serdecznie, to jest bardzo blisko Nysy, proszę sprawdzić, naprawdę to jest praktycznie Nysa. Także zachęcamy, proszę podjechać, obejrzeć psy, wybrać sobie tego, który najbardziej przypadnie Państwu do serca, a formalności to już jest naprawdę, tak naprawdę niewielka część tego wszystkiego. Musimy pamiętać o tym, czego oczekujemy od tego psa. E, czyli jeżeli mamy małe mieszkanie, musimy pamiętać, żeby e, jeżeli nie jesteśmy w stanie sobie poradzić z dużym psem w małym mieszkaniu, no to dobrze by było wziąć małego. Musimy starać się myśleć w ten sposób, żeby ten pies nie był dla nas kłopotem, a jedynie czystą przyjemnością.
Jak podkreśla kierownik schroniska, nie ma niczego przyjemniejszego niż widok szczęśliwego psa, który znalazł nowy dom.
Tak, to jest najprzyjemniejsza część naszej pracy, kiedy mamy feedback od domów adopcyjnych, kiedy dostajemy życzenia na święta z pozdrowieniami, ze zdjęciami naszych psiaków, które już są zupełnie innymi psami, są potężnie uśmiechnięte, są szczęśliwe. Jest właśnie ta komunikacja między właścicielem a psem, bo to widać.
Jak się okazuje, ludzie chętnie angażują się w pomoc czworonogom, zwłaszcza młodzi chętnie pracują jako wolontariusze.
Ludzi dobrej woli jest tak dużo w naszym tutaj, w naszym powiecie, którzy oferują nam pomoc różnego rodzaju, także na zimę, który jest szczególnie trudnym okresem w, w schroniskowym życiu, jesteśmy zabezpieczeni pod względem właśnie kocy i, i dobrej jakościowo karmy, także tutaj naprawdę bardzo dziękujemy wszystkim ludziom dobrej woli, bo okazuje się, że nie ich jest wcale tak, tak mało.
Nyska Szkoła Pływacka Agencji Rozwoju Nysy zaprasza na nowe zajęcia na krytej pływalni przy ulicy Piłsudskiego. Wciąż możemy zapisać się na Aquafitness.
Po udanym starcie Nyskiej Szkoły Pływackiej no rozwijają, rozwijamy się i rzeczywiście kolejne zajęcia będą powstawały. W tej chwili rozpoczęliśmy kolejne działania z aqua fitnessu. Coraz więcej osób przybywa. Już wiemy, że kolejne osoby po pierwszym razie, że tak powiedzmy, zapisali się na zajęcia i coraz tych osób będzie więcej, więc myślę, że to jest naprawdę fajny strzał w dziesiątkę.
Aquafitness to trening wykonywany przy odciążeniu stawów i kręgosłupa. Podczas jednych zajęć angażowane jest całe ciało, a redukcja masy ciała następuje w wyniku przyspieszonego metabolizmu powodowanego intensywniejszym wydzielaniem ciepła. Jest także pomocny w zmniejszeniu obrzęków i dolegliwości bólowych.
Zajęcia odbywają się w każdy piątek o godzinie szesnastej. Dodajmy, że Szkoła Pływacka A R N ma w planach także uruchomienie zajęć dla seniorów.
Chcemy, żeby ta Nyska Szkoła Pływacka była jakby przede wszystkim takim produktem całościowym dla naszych mieszkańców. Skoro zadbaliśmy o dzieci, zadbaliśmy też przede wszystkim, no myślę tutaj o kobiety, jeżeli chodzi o aqua fitness. Chcemy oczywiście kolejny produkt przygotować dla naszych seniorów i myślę, że już za dwa tygodnie ruszymy z naborem dla naszych seniorów, ale oprócz tego chcemy oczywiście coraz więcej tych zajęć prowadzić, bo basen możemy wykorzystać nie tylko i wyłącznie do nauki ćwiczeń, ale możemy prowadzić zajęcia ogólnorozwojowe.
Biblioteka Miejska w Nysie zaprasza do skorzystania z programu Zgrana Biblioteka. To oferta dla miłośników gier planszowych.
Polega to na tym, że w ramach tej akcji dostaliśmy do biblioteki szereg gier, to jest prawie trzydzieści tytułów i możemy wypożyczyć je do domu na okres pięciu dni. Bo taki ustaliliśmy to, oczywiście te zasady są bardzo, bardzo płynne. I sytuacja wygląda następująco, że przez cały listopad będzie możliwa taka, taka um, opcja wypożyczenia tych gier.
Do wyboru mamy wiele tytułów, tych bardzo popularnych, ale i mniej znanych.
Jest to szeroki przekrój gier, ponieważ mamy takie proste gry, na przykład jak Dobble albo Story Cubes, które po prostu są naprawdę dla najmłodszych. Próg zaczyna się od czwartego roku życia według producenta, do takich bardziej zaawansowanych gier jak Siedem Cudów Świata, czy Wsiąść do pociągu, gdzie ten próg wiekowy się zwiększa, skomplikowana, bardziej skomplikowana rozgrywka, ale też oczywiście większy fun.
Planszówki znajdziemy na trzecim piętrze Miejskiej Biblioteki.
Żeby je wypożyczyć, trzeba należeć do biblioteki, mieć kartę biblioteczną, to jest warunek konieczny i z taką kartą po prostu przechodzimy do mediateki na trzecie piętro. Możemy wypożyczyć do dwóch tytułów. Jest to takie ograniczenie po prostu, żeby też nie, nie wprowadzać jakiejś stagnacji, że dużo osób będzie chciało wypożyczyć ta, daną grę i ona po prostu będzie niedostępna, albo ktoś wypożyczy <laughs> dziesięć gier naraz. Ale tak naprawdę to jest jedyny warunek, czyli po prostu posiadanie karty bibliotecznej i pojawienie się w bibliotece.
szóstego listopada w Hajdukach Nyskich będzie kolejna sposobność, aby posłuchać utworów zespołu wokalnego z Hajduk Nyskich. Panie zapraszają na promocję wydanego śpiewnika.
Ludzie do Hajduk Nyskich przyjechali z różnych stron. Są górale, są kresowiacy i śpiewali przy każdej okazji. I z tego powstał taki, taki pomysł, żeby zrobić coś takiego, żeby wszystkie te piosenki, pieśni skumulować w jednym śpiewniku, wydać dla przyszłych pokoleń, żeby wiedzieli, jak i kiedy, gdzie śpiewano.
Wydarzenie rozpocznie się o godzinie szesnastej w Świetlicy Wiejskiej. Wstęp jest wolny.
Będą zaproszone zespoły, będzie zaproszony Kaprys, Margaretto i Kamiennik Kalina. My będziemy śpiewać swoje utwory, Margaretto i Kaprys też swoje, ale to jest pod jednym, że tak powiem, dyrygentem, panem Stanisławem Wodnickim.
Także my jesteśmy tak jakby jedną wielką rodziną.
Zespół z Hajduk od lat obecny jest przy różnych wydarzeniach kulturalnych w naszym regionie. Powiatowy Urząd Pracy w Nysie zaprasza do skorzystania ze wsparcia w ramach projektu Młodzi z Powerem. Skierowany jest do osób w wieku osiemnaście dwadzieścia dziewięć lat, które zarejestrowane są w pośredniaku jako osoby bezrobotne. W ramach projektu P U P oferuje dwadzieścia cztery godziny szkolenia w zakresie prowadzenia firmy i przygotowania wniosku o dotację, a także bezzwrotne środki na podjęcie działalności gospodarczej w wysokości do trzydziestu dwóch tysięcy złotych. Więcej informacji uzyskamy pod numerem telefonu siedemdziesiąt siedem czterysta czterdzieści osiem dziewięćdziesiąt dziewięć dwadzieścia trzy.
Najlepsze pomysły powstają w czasie wspólnej pracy. Zrobiłam to dla przyjaciół, z którymi tworzę.
Nie wszystkie spotkania można odbyć zdalnie. Zrobiłem to dla tych, dla których pełnię swoje obowiązki. Zrobiłem to dla tych, których kocham.
Mam nadzieję, że już nigdy nie będziemy grać przy pustych trybunach. Zrobiłem to, bo wiem, że o zwycięstwie drużyny decyduje każdy z nas.
Zaszczep się dla siebie, zaszczep się dla innych.